Ludziska, z tej strony Jakuba, a teraz pierwszy odcinek się nie złapał, więc to będzie pierwszy odcinek i drugi w jednym, bo patrzcie, co miałem w pierwszym odcinku. To wszystko. To dropłem, dropłem to, to, dropłem to, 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 to i to. Więc to wszystko, co dropłem w poprzednim odcinku, ale to nie wszystko. W tym odcinku wbiję dużo pucharków. Odcinek będzie 10 minut na serio. Nie zrobię dłuższego, bo rypie mi troszkę i będzie w dupę. Dobra. Szybka gra. Dobra. Przepraszam, że nic nie będę mówić, bo się wygadałem w poprzednim odcinku i na serio jestem nawet zmęczony gadaniem czasem. Ja mam dziwnie. O, Orc Warrior. I będzie w dupę. Kurde! Bo dla mnie w dupę. No nie no, co za szajs wredny. Tobie dam to, tobie dam te. Black Knighta postaram się jeszcze w tym meczu użyć. No naprawdę. Będzie cudownie, jeśli uda mi się użyć jeszcze w tym meczu Black Knighta. Teraz muszę ratować dupę moją i moich... Kurwa, postacie mają w dupę. Albo on ma w dupę. W dupę będzie... Nie użyję go, niestety. Nie użyłem go. Ale patrzcie, jak ten kozak wygląda. To jest on, Black Knight. Jakby coś słyszeli, to walę stopą w stopę. Dobra, będzie nowa postać? Nie. Przepraszam. Nie, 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 nie. A to sobie otworzę. Gemów nie będzie, ale będą fajne rzeczy. O, mogę ulepszyć sobie orka. Ork. On jest potężny. Ma 94 ataku. On ogólnie jest dobry, a co dopiero w tej chwili. O, Dobra, lecimy. Kuba, Kacper. No naprawdę. <laughs> Jak mój brat, który nagrywa fajne odcinki, więc polecam jego odcinki. No Boże, ten skrzat to chodzi jak gówno. To on chodzi szybciej od nich. Chodzą szybciej od niego. Jest logika? Jest. Kacper wyszedł z meczu. Wrócił. Wrócił. Kacper wrócił na mecz. Ta, da się tak? Nie wiem, gdzie się zatrzymać. Jak zatrzymać czas, kurde. <laughs> On nie wie, co się dzieje. On ma klauna. On to ma fajne. Very fajne. Mega OP ma. O kurde. Niech ci szczena wypadnie, Kacprze. A, dostał. Szczena mu nie wypadła, ale dostał po ryju. Kurde, gemów nie ma. O Boże święty, w dupę jeża, jeża, zwierza. Pana Mariana i Filipa Pu. Skeleton. Oh no. Kuzik. <laughs> Dostanę 5. Oh yeah. Kurde, one mają słaby... No, żartu. One mają kozak atak. Tym bardziej 3 szkieletki naraz. Biją 25 aż. No to jest malutko. Ty masz iść tu, głupi zgredzie. Przepraszam, że mam coś do zgredów, ale po prostu tak jest. On jest bardzo głupi. I'm bardzo głupi zgred. Ale to z tym koksem ochronić. Pim, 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 pim. Chociaż oni. O kurde, no biedny skrzat. Skrzacie, pomogę ci. O nie, teraz sam muszę się troszczyć o moją dupę. <laughs> Co to było? Widzieliście to? Ja go nie dotkłem. Aha, wiem, co się dzieje. Całe pole jara, jak tak robi. What? Czy ja z nim wygrywam? A mianowicie chyba z nim wygrywam, bo na wygrywanie to raczej wygrywam. Postaw coś tu, no i potem tu, a ja się zajmę braniem mojego night.
Night. Kogo mogę night? Night! <laughs> Zaskoczenie. Nieważne co postawisz, i tak go zgniotę. Lekko mnie obiłeś. Dobry jesteś, ale tego nie przewidziałeś. No on ma prawie 600 HP. Tak z 4... Z 500 zabiera mój. Mój jest taki dobry. A on się nawet nie spodziewał tego, co mu zrobiłem. Oha, ha, mucha, ha, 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 ha. Mucha. Mucha, ha, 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 ha. Mucha, ha, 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 ha. Odcinek zaraz się kończy. Nie, no nie zaraz. Skończy się dopiero za kilkanaście minut. Lecim. Ten mój dupa rycerz jest kozak. O kurde, to one osłonią tego pana. O kurde, on mnie zabije zaraz. No, on się czepia do kobiet. On nie chce, żeby kobiety miały swoje prawa. Jesteś okrutnym mężczyzną. Albo gejem. <laughs> Nie no, to nie śmieszne. <laughs> Co ja mu zrobiłem na serio, to byłaby. Na ciebie pójdę. Oh yeah. Zjarał. Zjarałem go. On się jakby nigdy, nigdy nic zjarał. Zjarał się, bo się jarał. On się tak jarał, że się zjarał. Ej, to było głupie. Głupie. Mam w dupę. Mam w dupę. Przegram. Albo wygram. Mam szansę na wygraną. Małe, ale istniejące. Powoli istnieją szanse na to, że... Egzekucjoner. Jakie lubię te słowa. Egzekucjoner. Kolejny. Skrzaty się tam biją. No nie. Załatwię cię. Załatwię cię i twojego niziutkiego koleżkę. Oh yeah, baby. No i teraz mu czaszka pęknie ze strachu. Patrzcie, co ja z nim robię. Ten ogr nie wie, co się dzieje. Pewnie chyba. Pewnie chyba. <laughs> Jezus, nie no, on jest kozak, kurde. Myk, jaram. Jaram.
Mam dwóch czarnych rycerzy w teamie, to nie mogą przegrać. O, dzisiaj wbijamy chyba. <laughs> O, mogę 14 kart. Użyj. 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 I coś jeszcze mogę? Max użycia mam na tym i na tym. Kogoś nie mam, mam 12 raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dobra, to lecimy. Lecimy na Szczecin. Dobra, przepraszam, koniec odcinka, albo jeszcze zrobimy ten meczyk. Nie martwcie się, zrobimy to. Ja się nie boję, że jakiś frajer będzie mną rzucać. O, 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 a, a, a. O, one są lepsze według mnie. Tak czy jak ten też wejdzie. Szkieletorki. Oczywiście je najłatwiej zabić, tak jak w Clashu. Najłatwiej zrobić właśnie je. Co? Nieważne. Dobra, ale on nawet... <laughs> On chyba... Co się stało? Teraz puścił smutną muzykę, tylko nie jestem mistrzem montażu. Smutek. Smutek i prawdziwość. O, patrzcie, ten jest lepszy od tego, a ten jest lepszy od tego. O, to jest najlepsze. Nie, no, oczywiście to nie jest najlepsze. O, teraz ten Orc Warrior cię dokończy, Danielu. Skądkolwiek jesteś. On się jara bardzo. <laughs> Jezus, ale jakie dobrałem słowo. Holy moly. Miałbym go na strzała, gdybym miał 400 HP nawet. Flawless Victory. No i to jeszcze w tym odcinku nie udało się następnej areny wbić, ale powinien być fajny, więc elo i nara.